Teraz może porozmawiamy trochę o programie, o jurorach. Z kim miałaś taką najlepszą więź, najlepszy kontakt, a z kim może najsłabszy kontakt?
Z jurorami wszystkimi miałam naprawdę fantastyczną relację, z każdym z osobna, bo i z Marcinem miałam przefantastyczne zdjęcia, które mi robił, bardzo go cenię za to. Joanna, jestem jej podobno ulubienicą, zresztą nie podobno, bo też mi osobiście to powiedziała.
Potwierdziła mi to przed chwilą.
Tak, więc fantastycznie, no więc jak tu nie kochać Joanny za takie słowa, no ona też była bardzo taką ciepłą, maminą energię dawała. No Dawid Woliński, u którego już pracowałam i też prywatnie bardzo, bardzo go lubię. No i Kasia Sokołowska, która zawsze była dla mnie inspiracją, jest dla mnie taką kobietą klasy i kobietą biznesu. Ja bardzo lubię takie kobiety i zawsze gdzieś tam odpowiadałam, że Kasia była i jest moją jedną z ulubionych, jedną z, no właściwie, no to teraz mówię, że każdy jest ulubionym jury, więc trudno mi wybrać naprawdę tę jedną osobę, bo z każdym mam jakąś taką swoją osobistą relację, którą bardzo cenię i z każdym z nich z osobna mam inne doświadczenie.
Dokładnie. Fajnie słyszeć, że tak pozytywnie się o wszystkich wypowiadasz, że faktycznie masz fajne doświadczenia, fajne wspomnienia z tego programu, ale pamiętaj, że wchodząc teraz w showbiznes mamy i pozytywne komentarze, i negatywne. Czy ty już czytałaś coś na swój temat?
Na szczęście większość komentarzy to były komentarze pozytywne i szczerze mówiąc, mogę na palcach jednej ręki policzyć złe komentarze, jakie przeczytałam. Może to kwestia tego, że chociaż był taki jeden moment, że była taka mała fala hejtu, ale ja po prostu przestałam czytać te komentarze. Ja myślałam, że ja będę siedzieć w tym telefonie, czytać i scrollować. Nie, zobaczyłam jeden zły komentarz, drugi, wiedziałam, okej, hate's gonna hate, jakby będzie więcej tych hejtów w tym jednym miejscu, więc po prostu wyłączyłam i już nie chciałam do tego wracać. Potem ktoś mi mówił: Klaudia, czy ty to widziałaś? Tak, widziałam i nie chcę widzieć. Jakby ja się od tego odcinam, po co mam się skupiać na czymś takim? Ja wszystkim nie dogodzę, ludzie mówili, mówić będą. No takie jest życie i ja się absolutnie tym nie przejmuję. Ja się skupiam na samych pozytywach, a mam ich bardzo dużo w swoim życiu.
To dobrze. Ja na przykład czytałam taki komentarz, oprócz oczywiście licznych pochwał, że jesteś modelką jednego wyrazu twarzy. Ktoś tak pomyślał.
A to ciekawe, że jestem modelką jednego wyrazu twarzy, nie zgadzam się z tym, kiedyś bym tak powiedziała, ale uważam, że naprawdę jakbym dała teraz komuś książkę z moimi zdjęciami do pooglądania, tam absolutnie nie ma jednego wyrazu twarzy.